Santa baby, just slip a sable under the tree for me. Been an awful good girl, Santa baby, so hurry down the chimney tonight. Santa baby, a 54 convertible to light blue. I'll wait up for you, dear Santa baby, so hurry down the chimney tonight. Think of all the fun I've missed. Think of all the fellas that I haven't kissed. Next year I'll be just as good if you check off my Christmas list. Do-do-be-do.
Santa baby, slip a sable under the tree for me. I've been an awfully good.
Cześć, cześć moi kochani, witajcie bardzo serdecznie w kolejnym vlogu. Dzisiaj mamy 7 grudnia. Zobaczymy, co się wydarzy w ciągu dnia, nie ma żadnych planów. Dzisiaj trochę wolne, trochę mamy L4 obie. <laughs> Także <clears throat> mój pracownik na L4. Ja postanowiłam, że wyjdę troszeczkę się przejść, zobaczę, jaka jest pogoda, ale mam nadzieję, że poziom gwiazdkowości zostanie zacnie podniesiony. Ja już sobie tutaj go podnoszę moją zimową bluzą, ponieważ zimowe bluzy to dobra rzecz. Wczoraj na czerwono, dzisiaj granatowo, świąteczne kolory. Mam nadzieję, że dobrze ze mną spędzicie ten krótki czas. Znaczy, czas jest taki sam, 24 godziny ma doba. Natomiast co jest krótkie? <laughs> Krótkie są filmiki. Ale mam nadzieję, że podnoszą nam poziom gwiazdkowości. Jak widzicie, moja mowa jeszcze nie jest idealna. Mam super zachrypnięty głos nosowy. Też fajnie. Też fajnie. Także do zobaczenia i miłego oglądania. Hejka ho, wróżka w trasie. Wróżka przyjechała do mamy przynieść bigos własnoręczny. Znaczy bardziej Doroty niż mój, ale własnoręczny, domowy. No, bo mi się już w zamrażarku nie mieszczą rzeczy. Trzeba to podzielić. Tak będziemy działać. No dobra, to ja lecę w gościnę na kawkę. Taki dzionek.
Santa baby, just slip a sable under the tree for me. Been
Wybitnych pomysłów kulinarnych to się u mnie nie spodziewajcie, ale zobaczymy zupę grzybową z podgrzybkami i borowikami. Dodam jeszcze borowiki krojone.
Santa baby,
Nie mam pojęcia, czy są to jakieś sprytne sposoby na przygotowanie.
light blue.
Z dodatkiem kostki rosołowej. No, dopraw do smaku.
Santa baby.
Oliwa, la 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 la, grzanki, la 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 la. Dobra. Dobra, no, ogarniamy, słuchajcie. Idziemy pod święta. Próbujemy <laughs> rzeźbić świąteczne smaki. Powiem Wam, że wygląda to dobrze. Pachnie jeszcze lepiej. No zobaczymy, co się z tego uważy w tym kotle czarownicy. Mam nadzieję, że coś przepysznego. Grzybówka. No, nabiera barwy. Dobre dobrze jest. Dobrze jest. No i następuje próba testu. Jajko rozbite w środku musi być. Aha, ciekawe jak ja to zrobię jedną ręką. Raczej nie. Wygląda przepysznie, klasycznie. Zobaczymy, jak smakuje. No, musi trochę ostygnąć <laughs> prosto z ognia. No i generalna próba testu. Zobaczymy. Żadna grzybowa nie będzie smakowała jak grzybowa mojej mamy. Ale to jest bardzo zacna grzybówka. Robimy generalną próbę testu. Barszcz z uszkami, z kapustą i z grzybami. Jak będzie dobry, będzie wigilijny, żeby się nie napierniczyć, a najeść smakowicie. Kto by lepił takie maleństwa małe? No właśnie, zobaczymy. A środek tego chlebeczka wygląda w ten sposób. I ja dzisiaj będę zamiast masła Piątnica, twój smak puszysty z chrzanem. Naszykowałam sobie jeszcze w razie czego śledzia. To są lisnera z kurkami.
Good girl, Santa.
Dorota właśnie, proszę bardzo, też nagrywa. No proszę bardzo, proszę bardzo, proszę, nagrywaj, rób zdjęcie.
Robię zdjęcie. Oczywiście, bo to jest najlepszy chlebek na świecie.
I do tego, słuchajcie, no kurczak z pieca, nie wiem, dobre, złe, składu nie sprawdzam, modlę się nad tym, żeby służyło. Ale chleb, rewelacja, najlepszy ever.
Light blue. I'll wait up for you, dear Santa baby, so hurry down the chimney tonight. Think of all the Santa baby, just slip a sable under the tree for me. Been an awful good
Moi kochani, ja się z wami żegnam z brakiem internetu. W zasadzie cały dom bezinternetowy, bo T-Mobile nie wiadomo co. Natomiast hotspot z jednej jedynej karty z Plusa coś działa i powoduje, że mogę obrobić tego vloga.
Santa baby, blue. For you, dear
No mam nadzieję, że wejdzie, wyjdzie. Także co? Do zobaczenia i do jutra. Pa, pa!